Jestem. To mój mały brat.
Andy.
To mama.
LOL!
A to tata świnka. Świnka Peppa. Delfina osiołek.
Halo? Telefon jest uszkodzony.
Au revoir. To był monsieur Osiołek. Mówił po francusku.
Mamusiu, co ci powiedział pan osiołek?
Spierdalaj.
A, tak, przypuszczam.
Do nas przyjechać.
Ojejku!
Delfina Osiołek jest wyjątkową przyjaciółką Peppy z Francji.
Mała Delfina przyjedzie do nas poćwiczyć angielski.
Hurra!
Musimy się
To pociąg Delfiny! O, Delfina!
Spierdalaj.
To dzień dobry po francusku.
Spierdalaj. Spierdalaj. Spierdalaj.
Panie osiołku. Wielkie nieba. Delfina ma taką ogromną walizę?
Tak, Delfina zabrała ze sobą tylko trochę niezbędnych rzeczy, takich, których tu nie macie.
Woda najczęściej, ziemia, woda, coś takiego, nie? Halucynacja, hemoglobina.
Ach, Delfin, przyjadę po ciebie jutro wieczorem.
O, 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 o.
No. Delfina przyjechała tu poćwiczyć angielski. Wszyscy musimy jej w tym pomóc.
Tak, mamusiu.
Muszę państwa przeprosić, że nie najlepiej mówię po angielsku. Bardzo pan miły. Mam kłopoty z angielską gramatyką. Czy może mi pan pomóc?
Oczywiście. Jestem ekspertem od gramatyki. Słucham cię.
Jaką formę mają angielskie bezokoliczniki nieregularne, jeśli są w czasie przeszłym?
Spierdalaj.
Zrobiło się bardzo późno. Gdzie pościelimy łóżko dla Delfiny?
Mamo, mamo! Czy Delfina może spać ze mną? Weźmiemy dwie poduszki.
Doskonały pomysł.
Peppa i Delfina położyły się do łóżka.
Gej!
Pa, dzieci, pora spać.
Jutro będzie męczący dzień. Delfina pójdzie z tobą do przedszkola.
Dormez bien.
Dormez bien to po francusku.
No co zrobisz?
Wcale nie jestem śpiąca.
Zaśpiewajmy sobie jakąś kołysankę do snu, Peppo.
Tak.
Jebać policję, jebać, jebać policję, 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 jebać policję, jebać, jebać policję.